Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj Wam pokażę porzucony samolot Antonow AN 2, a zarazem ukryty w takich z jednej strony krzaczorach, z drugiej strony w takich choinkach, wrośnięty praktycznie w te choinki. Jest to rosyjski samolot skonstruowany przez Olga Antonowa w ZSRR na Ukrainie. Tak w sumie niepozornie wyglądem samolot, jest to największy seryjnie produkowany samolot jednosilnikowy, dwupłatowy świata. Także jakiś czas temu miał tytuł najdłużej produkowanego samolotu na świecie. Obecnie ten tytuł przejął amerykański samolot transportowy C-130 Hercules. No, samolot mocno zdewastowany. Prezentowany przeze mnie samolot Antonow AN 2 produkowany był od 1945 roku do 1996. W Polsce nazywany był Antkiem, a przez niektórych weteranów II wojny światowej był nazywany kukuruźnikiem. Ten samolot był używany w lotnictwie wojskowym, także w rolnictwie. Służył przede wszystkim do robienia oprysków na polach oraz do rozsypywania nawozów. Był wykorzystywany też w lotnictwie sportowym, w lotnictwie cywilnym. No powiem Wam tak, samolot jest mocno zdewastowany, a serce boli, jak na niego patrzę, że tak tutaj niszczeje. Tym bardziej jako modelarz kiedyś bardzo lubiałem właśnie sklejać różnego typu samoloty z plastiku, z kartonu. No różne, różne konstrukcje kiedyś od szóstego w sumie roku życia, <laughs> można powiedzieć, składałem. Bardzo mnie to pasjonowało. No i tak właśnie jak patrzę na ten samolot, to tym bardziej, że tego typu samolotów się niewiele zachowało. Większość z nich została po prostu zezłomowana. Niektóre trafiły oczywiście do prywatnych kolekcjonerów, niektóre gdzieś tam do muzeów.
Tego typu samoloty dzielnie służyły w Ludowym Wojsku Polskim. Z polskich sił powietrznych dopiero zostały wycofane 14 grudnia 2012 roku i w tym dniu właśnie odbył się pożegnalny lot tego samolotu na lotnisku w Radomiu. Tutaj mamy oczywiście biało-czerwoną szachownicę i tu chyba znajduje się jego numer taktyczny 13166. No jest bardzo już zmazany, ale chyba zdaje się, że 13166. Tak jak widać, samolot jest dwupłatowy. Z takich ciekawostek samolot był produkowany w Polsce, w Państwowych Zakładach Lotnictwa w Mielcu. No i z tego, co mi wiadomo, chyba właśnie w Polsce został wyprodukowany w największej ilości sztuk na świecie, chociaż mogę się mylić. Tutaj znajduje się napis zakaz wchodzenia na samolot. No nie będę wchodził na samolot, ale z miłą chęcią zwiedzę go w środku. Za chwilę wam go pokażę w środku. Jeszcze go tak pokazuję tutaj z zewnątrz. No dobra, najwyższy czas powiedzieć o jego parametrach technicznych. Zacznę od tego najważniejszego elementu, którym jest silnik w samolocie. Tak jak mówiłem wcześniej, samolot jednosilnikowy. Tutaj właśnie znajduje się silnik. Silnik tłokowy, gwiazdowy. Te modele właśnie samolotów, które były produkowane w Polsce, jego silnik miał symbol ASZ 62IR. Czy to jest ten model, który był wyprodukowany w Polsce? No tego nie wiem. No silnik to jest naprawdę potężny. Moc tego silnika 1000 koni. Patrząc na ten silnik z bliska, naprawdę robi wrażenie. Warto jeszcze zobaczyć, czy się uda mi zakręcić śmigłem. No.
Pokażę jeszcze Wam skrzydła. Oczywiście samolot dwupłatowy. Może w tej chwili nie widać tego, bo stoi w tych krzaczorach i w tych choinkach, ale rozpiętość skrzydeł tego samolotu dokładnie 18 metrów i 18 centymetrów, więc no nie mało, nie mało jak na samolot. Długość całkowita tego samolotu 12 metrów i 40 centymetrów. Jego wysokość 4 metry i 10 centymetrów. Masa własna tego samolotu to 3 tony 450 kg. Masa ładunkowa 2 tony. No dobra, najwyższy czas pokazać ten samolot w środku, jak wygląda. To, co się uchowało z wyposażenia w tym samolocie. No dobra, tu mamy wejście do samolotu. Nie jest to tak jak w samochodzie, no tutaj na wysokości ponad metra trzeba się wspiąć. No cóż. No dobra, tutaj się zachowały jeszcze napisy w tym samolocie. Będę go tak pokazywał Wam, to co tutaj się uchowało. No i będę co nieco mówił. Co prawda nie powiedziałem jeszcze najważniejszych jego parametrów. Może zacznę od zbiorników paliwa. Zbiorniki paliwa 1200 litrów, co dawało temu samolotowi zasięg 845 km. Minimalna prędkość tego samolotu w powietrzu 90 km na godzinę. Prędkość przelotowa 190 km. Maksymalna prędkość tego samolotu 258 km na godzinę. No ktoś powie, to tyle co sportowy samochód. No tak, no ale słuchajcie. Tej klasy samolot produkowany zaraz po wojnie od 1945 roku, no to tak to latało. Prędkość wznoszenia tego samolotu 3,5 metra na sekundę, więc no nie jest źle. Maksymalny pułap, jaki ten samolot osiągał, 4400 metrów.
Tak jak widać, niektóre elementy pokładowe w tym samolocie jeszcze się uchowały, nie zostały skradzione. Jeszcze pamiętam, swego czasu ten samolot był tutaj zamknięty kiedyś, nie było do niego dostępu. Tutaj znajdowała się kłódka, był zamknięty na kłódkę. Kłódka się znajduje do dzisiaj, ale niestety jest to wszystko tutaj wyrwane. Czyli mówiąc krótko, ktoś się włamał do tego samolotu. No i od tamtego czasu jest otwarty. Tu mamy od niego drzwi. Tak to wygląda. No dobra, najwyższy czas zerknąć na tył tego samolotu. Tu jeszcze Wam pokażę lampki dla skoczków. Dwie się zachowały, czerwona nie. No dobra, tak wyglądały te drzwiczki, które się zachowały jeszcze. No i tutaj mamy co? Pokażę Wam, jak to wygląda, nie będę mówił, co to jest, bo się nie znam. Tak jak widać, przewody elektryczne tutaj niektóre zostały wycięte. Zostały linki sterujące właśnie statecznikami tylnymi samolotu. A, tu zobaczcie. O, zobaczcie, wiązka przewodów uciętych. Czyli ktoś się połaszczył na trochę miedzi. No szkoda, szkoda, że ten samolot jest tak zdewastowany, okradziony, że są w Polsce osoby, które nie szanują tego typu właśnie samolotów, które można zwiedzić sobie. No zawsze się znajdą jacyś złodzieje, co dla paru złotych potrafią wyrwać, zniszczyć. No, tam zamieszkała puszka po piwie. Brawo turyści. No powiem wam, że ten samolot jest naprawdę spory rozmiarów.
Tu mamy informację. Klamkę nacisnąć w dół do oporu, drzwi pociągnąć do siebie. No, ciekawa informacja. Ja nie będę tego robił, bo one są już otwarte. Z tego co mi wiadomo, na pokład ten samolot mógł zabrać 12 osób. Tutaj widzę siedziska, ale tylko jest ich 9. Oprócz tego dwóch członków załogi, pilotów. No dobra, pokażę Wam teraz tą najciekawszą część samolotu, gdzie siedzieli piloci. Pokażę może jeszcze te drzwi. Takie drzwi, które zostały no wyrwane. Widać, że one zostały ewidentnie wyrwane. Tutaj prawdopodobnie może gaśnica się znajdowała. Tutaj kolejna prawdopodobnie gaśnica, tak przypuszczam. No dobra, najwyższy czas pokazać Wam to. No powiem Wam, że tragedia. Samolot jest po prostu rozkradziony. Wszystkie przyrządy w tym samolocie, wszystkie zegary, wszystkie wskaźniki są po prostu ukradzione. Poza resztkami jakichś przewodów. No niewiele się zachowało. Jest tylko jeden fotel. Czyli nawet fotel jeden skradziono. No dobra, pokażę Wam to, co zostało. Z ciekawych rzeczy tutaj mamy po rosyjsku opisy. Tutaj mamy po polsku, czyli dwujęzyczne w języku polskim i rosyjskim. Standardowo oczywiście w rosyjskim języku. Dodatkowe tutaj w języku polskim. O! Tutaj się zachowało hamulce. Oczywiście w języku rosyjskim. No, sporo dosyć przełączników. Ktoś powie, taki mały samolot. A zobaczcie, ile tu tego jest.
No dobra, zasiądę za sterami. No dobra, tak to wygląda z punktu widzenia pilota tego samolotu, siedzącego tutaj za sterami po lewej stronie. No do przodu niewiele widać. Jeżeli ktoś by tam stał na dole, no to pilot by go nie był w stanie zobaczyć, że on tam stoi. No szkoda, powiem wam szkoda, bo niestety ten samolot w tej chwili to jest wrakiem. I tylko dlatego, że są w Polsce tacy ludzie, którzy po prostu dla paru złotych, kawałku przewodów, czy pozyskania jakichś takich części do tego samolotu, są w stanie zniszczyć ten samolot, tak jak to widać. Bardzo przykra sprawa, no. Dobra, jeszcze wam powiem, że chciałbym, zobaczcie, to tutaj wszystko chodzi. Dobra, muszę jeszcze jedną rzecz sprawdzić, bo jestem bardzo ciekaw. Tu się wszystko ładnie rusza. A czy się ruszają tylnie lotki? Elegancko. Wszystko sprawne, jeżeli chodzi o lotki. Ten tutaj bardziej precyzyjnie, luźniej się porusza. No dobra, tak wam jeszcze pokażę ten samolot tutaj z góry. Więc dzisiaj taki inny urbex trochę. Więc dzisiaj taki bardzo nietypowy urbex z wnętrza właśnie samolotu Antonow AN 2.
Z tego względu, że kabina nie ma tej części oszklonej tutaj, wszystko jest zdewastowane, zniszczone, więc cały rok na okrągło, czy pada śnieg, czy deszcz, do tego samolotu tutaj wlatuje woda. No i tak oto wygląda, że to, co jeszcze nie zostało ukradzione, śmigło. No niestety, te wszystkie już przełączniki nie dadzą się nawet ruszyć. Tylnie koło samolotu. No, jeszcze ma powietrze. Niesamowite. No dobra, a czy jest powietrze w przednich kołach? O, tu jeszcze trochę jest. Chociaż wam powiem, że nie wiem, czy to były koła pompowane, czy były stałe. A tutaj? Tutaj też ktoś zaglądał. Postaram się to zamknąć, jak się uda. Pokażę wam jeszcze takie ciekawostki w tym samolocie. Tu naciskamy i otwieramy. Tak samo tu naciskamy i otwieramy. Oczywiście wszystko to pozamykam, tak jak było. Tu trzeba nacisnąć i zamykamy. Tak samo tu. Tu naciskamy i zamykamy. A z drugiej strony. O, tu ktoś wyrwał. Jakiś gamoń. Tutaj. Tu działa. Ok. Tutaj okienko się zachowało. Niestety tutaj wandale wszystkie okienka wytłukli też. Tu widać, ktoś próbował ten samolot naprawiać jakiś czas temu.
Dobra, chociaż tyle. A, jeszcze tu nie patrzyłem. Okej. Tutaj można powiedzieć, mamy tłumik do odprowadzania spalin silnika. Tutaj mamy goleń. No dobra, to tyle, co dzisiaj chciałem pokazać. Taki troszeczkę inny urbex z wnętrza samolotu. Jeżeli samolot Wam się spodobał, łapka w górę. Będę wiedział, że było warto go pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.